Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Gothablo, to jest kolejny odcinek z Pogromców Mitów. W poprzednim odcinku zrobiliście ponad 700 ocen, czyli dwa dodatkowe mity, a mianowicie za każde 300 łapek jeden mit, czyli w tym odcinku pojawia się 5 mitów, ponieważ 3 mity są bazowo, plus za 300 łapek, 300 ocen kolejny mit. Dodatkowo chcę wszystkim przypomnieć bądź powiedzieć, jeżeli nie wiecie, że prowadzę transmisję na żywo na Twitchu, na YouTubie już od 3-4 miesięcy jakoś nie, dlatego wszystkich zachęcam do wejścia. Dzisiaj zaczynamy sobie nową serię, jaką jest Dark Souls, pierwsza część, więc jak ktoś chce zobaczyć, jak się męczę, to zapraszam wszystkich serdecznie do followowania i oczywiście do klikania dzwoneczków, ponieważ będziecie mieli każde powiadomienie o każdym live'ie, chociaż nie wiem, czy trzeba, ponieważ codziennie prowadzę o godzinie 19 tam transmisję. Tak więc dzięki za wszystkie oceny, dzięki za przyszłe oceny, które dacie pod tym filmem, a ja was zapraszam wszystkich do oglądania odcinka. Jeśli pomożemy Miltenowi odzyskać orkowy amulet z nieumarłych, ten powie, że wraca do starego obozu, a chwilę później będziemy mogli go spotkać w kotlinie, w której siedział Diego. Mamy pierwszy mit, jesteśmy po wykonaniu tej misji. Dokładnie zbieramy amulecik, dajemy Miltenowi go.
Dobrze, widzę, że znalazłeś talizman.
Proszę, weź go. Taka była
Dziękuję, przyjacielu. Nigdy nie zapomnę.
No i dobra, on mówił przed chwilą, że wróci do obozu, do starego obozu, a tak naprawdę powinien znajdować się w tej kotlince, gdzie w Gothicu 2 znajduje się Diego. Tak więc ja w tym momencie tam się udaję i zobaczymy, czy rzeczywiście tam będzie czekał sobie spokojnie Milten. Jesteśmy tutaj na miejscu, sprawdzamy. Bezi nam kurde zaczął surfować i jak widzicie, normalnie Milten znajduje się tutaj w tym obozowisku takim na terenach orków, a nie tak jak mówił, że udaje się do obozu, więc mit mamy jak najbardziej potwierdzony. Gildia Nekromanta jest jedyną gildią poza gildiami starego obozu, do której w czwartym lub późniejszym rozdziale ludzie ze starego obozu nie są agresywnie nastawieni i nie chcą zabić przedstawiciela tej gildii. Mamy tutaj gildię Nekromantę, tak jak jest w micie napisane. Jak widzicie, jest gildia Nekromanta. I zobaczymy, czy rzeczywiście ludzie ze starego obozu nie będą nas atakować, tak? Nie są agresywnie nastawieni i nie chcą zabić przedstawiciela tej gry. Okej, zobaczymy.
Patrzcie, co mieczy.
Okej, normalnie mnie atakują, jak widzicie. A mamy gildię Nekromanty. A sprawdźmy sobie tutaj, wejdę do środka.
I normalnie nas atakują, jak widzicie. Normalnie nas atakują.
Facet wziął nogi zapas.
Zobaczymy sobie, przejdziemy dalej. I normalnie nas atakują. A tu jest napisane wyraźnie, ludzie ze starego obozu nie są agresywnie nastawieni i nie chcą zabić przedstawiciela tej gry. A mamy gildię nekromanty. Mamy gildię nekromanty. Jedynym wyjątkiem byłoby chyba, jakbym posiadał gildię... Chociaż też nie.
Pożyczę sobie trochę twojej rudy.
Nie. Jakbym miał gildię cienia,
Chyba muszę być nieco...
to raczej by mnie wtedy nie atakowali, tak mi się wydaje. Ale w tym wypadku niestety, ale mit mamy obalony. Jeśli w szóstym rozdziale wejdziesz i wyjdziesz ze świątyni Śniącego, na placu wymian będzie leżeć uśpiony Y'Berion, dokładnie w miejscu, w którym respi się Bezi. Dalej można go bić i jest za niego 300 exp. I mamy tutaj mit z szóstym rozdziałem. Jak widzicie, aktywowałem właśnie szósty rozdział. Dobra, dobra. Sprawdzaj sobie tą broń Uriziela tego. No dawaj, dawaj Bezi, kończ to. Kończ to, kończ to, kończ to.
To ale o.
No i dobra, mamy tego Uriziela, więc udajemy się w tym momencie pod samą świątynię Śniącego. Jak widzicie, jesteśmy pod świątynią Śniącego i idziemy do środka. Dobra, wchodzi nam. Zajebiście. Wracamy. Wychodzimy ze świątyni i udajemy się w tym momencie na plac wymian. Ja ten filmik przyspieszę jak idę, żeby nie było żadnych nieścisłości. I jesteśmy już prawie na miejscu. Sprawdzamy. O nie, zabili mnie. Wow, co ja kliknąłem. Dobra, sprawdzamy. Coś poszło nie tak. Nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem, czy nie. Sprawdzę to jeszcze raz. Jeżeli się uda, to będzie to nagrane, a jeżeli się nie uda, to po prostu mit będzie obalony. Sprawdzę to na wszelki wielki... Naprawdę, drugi raz, bo komentujący, raczej osoba pisząca ten mit zastrzegła się, że sprawdziła ten mit dwa razy i niby on zadziałał. Nie wiem, od czego to zależy. Może tu chodzi o wersję, ja mam, pamiętajcie, wersję 1.8, czyli najnowszą, nie licząc Uniona, bo tam jest 1.9. Nie wiem, ja to sprawdzam jeszcze raz i zobaczymy, jaki będzie werdykt.
Jeśli zostaniesz strażnikiem, a nie porozmawiasz z Lotharem, odpali się inny dialog przy pierwszej rozmowie. Mamy kolejny mit, tym razem z Gothica 2 i jak widzicie mam brak gildii. I zobaczymy, jak zagada do nas Lothar.
Stój, nieznajom! Nie widziałem, żebyś przechodził przez tę bramę.
I co w związku z tym?
A strażnicy strzegą. Nasz dowódca.
To jakiś błąd musiał być, dobra.
Muszę iść.
Zaczekaj.
Okej, więc wygląda tak ten dialog. A sprawdźmy w ten sposób, wczytam sobie. Zmienimy gildię z automatu na strażnika.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
No i mamy gildię strażnik, sprawdźmy.
Stój, nie widziałem, żebyś A strażnicy strzegą.
I co w związku?
Będę musiał się rozmówić z tymi obwiesiami. Pozwól, że się Jestem.
Dobra.
Muszę iść.
Zaczekaj.
Na razie.
A zróbmy to w ten sposób, że ja jeszcze raz wczytam, dodam sobie gildię strażnika oraz założę zbroję strażnika i zobaczymy, jak wtedy będzie to wyglądało. Jestem już przygotowany, mamy strażnika tutaj, gildię oraz zbrojkę straży. W ogóle sprawdźmy, czy...
Zostaw mnie w spokoju.
Okej, czyli normalnie mnie przypuszcza, spoko. I sprawdzamy, co teraz nam powie Lothar.
Stój, nieznajomy. Nie widziałem, żebyś przechodził przez tę bramę.
I co w związku z tym?
A strażnicy strzegą. Będę musiał się Pozwól, że... Jestem nasz dowód. Mieszkańcy miasta.
No i dalej jest to samo, mamy ten sam dialog. Jestem na 100% pewny, że dobrze robię, ponieważ wpuścili mnie normalnie do miasta bez żadnych problemów, bez żadnych kompilacji. A on twierdzi dalej, że mnie nikt nie wpuścił, nie widział, jak wchodzę, więc niestety, ale mit mamy obalony. Jeśli zapalimy bagienne ziele i zapiszemy grę, zanim skończy się efekt jego działania, to po wczytaniu będziemy stale pod jego wpływem. Mamy kolejny mit, ostatni na ten odcinek, a mianowicie musimy spalić sobie łodygę bagiennego ziela. Gdzieś to powinienem mieć, mam jedną jedyną, ale powinno wystarczyć. Okej. Zakopił sobie Bezi. No i mamy ten efekt. Ja zapisuję. Wczytuję.
I efekt się skończył. A podobno po zapisaniu... Podobno po zapisaniu i wczytaniu ten efekt miał się utrzymywać cały czas, a jak widzimy, efekt całkowicie zniknął. Jeszcze raz to sprawdzę. Sprawdzamy kolejny raz, czy rzeczywiście tak się stanie. Mamy znowu ten sam save. Mamy tutaj inną łodygę. Zobaczmy sobie tą. Zielonego nowicjusza. Zielony nowicjusz chyba nie daje żadnego efektu, tylko expa, co nie? A nie, jednak daje efekt, dobra. Daje, widzicie, jest slow motion. I ja teraz zapiszę sobie na innym save'ie, niech będzie ten save. Drugi. Okej, działa cały czas ten efekt, więc sobie wczytam. I jak widzicie, efekt się kończy, a powinien trwać cały czas po wczytaniu, więc niestety, ale mit mamy obalony. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o ocenie tego materiału. A ja się z wami żegnam i jeszcze raz dla przypomnienia, wejdźcie na mój kanał Twitch, link macie w opisie, tam bawimy się codziennie o godzinie 19. A teraz standardowo na zakończenie mała reklama. Niedawno pojawiła się opcja wspierania, możesz zostać nowicjuszem, wojownikiem bądź wybrańcem tego kanału. I jeżeli chcesz wspomóc chociaż w małym stopniu moją twórczość, to kliknij jedną z wybranych opcji, a na pewno w przyszłości się jakoś odwdzięczę. Nie zapomnij także o subskrypcji oraz dzwoneczku. Dodatkowo przeniosłem się ze streamowaniem na inną platformę, jaką jest Twitch. Gramy tutaj w przeróżne gierki, RPG, starocie, wyścigówki, strzelanki, a kończąc na gierkach przez internet. Wejdź, przywitaj się, zobacz ten niesamowity klimat, a jeżeli ci się spodoba, daj mi followa, a jak nie masz konta, to je załóż oraz jeżeli używasz przeglądarki Chrome, dodaj sobie rozszerzenie, żeby otrzymywać powiadomienia. Dodatkowo tutaj też istnieje możliwość wspierania za pomocą subskrypcji, które dają wiele możliwości. Wejdź i przekonaj się sam. Czekam na ciebie. Hej!